Czy warto kupić tablet w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i do czego go tak w zasadzie wykorzystywać? Też się zastanawiałem i dzisiaj postaram się na to odpowiedzieć. A pod lupą Huawei MatePad dwa tysiące dwadzieścia dwa. Lecimy! I tak jeszcze tytułem wstępu, to zawsze myślałem, że tablet sprawdza się tylko w dwóch miejscach. Ale pozwólcie, że dzisiaj sprawdzę go w jeszcze kilku innych. Zacznijmy od wyglądu. Jeżeli coś ma służyć latami, to lepiej, żeby było wytrzymałe. I w naszym kumplu z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku od Huawei'a, bo wiecie, Mate po polsku to...
Kumpel.
Więc nasz kumpel jest dość dobrze zbudowany. Mamy tutaj metalowy korpus. Tył to tworzywo matowe. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie wspomniał o lekko wystającej z krawędzi obudowy wysepce z aparatem. Ale grubość tego tableta to zaledwie siedem przecinek trzydzieści pięć setnych milimetra, więc w zasadzie jest to wybaczalne. Jeżeli chodzi o wagę, to czterysta pięćdziesiąt gramów. Jeżeli się nie mylę, mój telefon z case'em to dwieście gramów. Czyli można powiedzieć, że takie dwa telefony trzymamy w ręce. Jest to naprawdę lekkie i spokojnie możecie to obsługiwać jedną ręką, jeżeli zasięgu palcowego Wam starczy. Jeżeli chodzi o ekran, mamy tutaj bardzo cienkie ramki i co ważne, z każdej strony tej samej szerokości. Do tego są one lekko zaokrąglone. Sam ekran to dziesięć i cztery dziesiąte cala wykonane w technologii I P S w rozdzielczości, uwaga, dwa K. Jasność na poziomie czterystu siedemdziesięciu nitów, więc nawet jak zaświeci Wam mocne słoneczko prosto w niego, to nadal będzie czytelny. Ten zegarek odbija światło w obiektyw, ale jaja. Propos właśnie odbijania światła w obiektyw. Coś, co jest mega istotne, a mianowicie ten tablet posiada podwójny certyfikat T U V lub T U V Rain, Rheinland, Rheinland. Tu Wam wyświetlę. Chodzi o ochronę naszego wzroku. Eliminuje działanie światła niebieskiego oraz migotanie. Czyli tłumacząc, nasze oczy nie będą się tak szybko męczyły. Oprócz ikonki ochrona wzroku możemy również włączyć tryb tak zwany e-book, czyli będzie on wyglądał i wygasi wszystkie kolory dokładnie tak, jak mamy w czytniku e-booków, czyli dwa w jednym, taki tablet multimedialny i jednocześnie czytnik e-booków. A i dodam jeszcze tylko, że w zestawie dostaniecie klawiaturę dedykowaną magnetyczną, która nie ukrywam, że urozmaici pracę z urządzeniem, ułatwi przede wszystkim, bo jest dużo wygodniejsza niż na przykład pisanie na ekranie, a do tego, wiecie, będzie to taki be like computer, czy tam też laptop. Oprócz tego możemy podłączać różne urządzenia peryferyjne, szczególnie jeżeli mamy jakieś na przykład podzespoły, komponenty z rodziny Huawei'a, tym lepiej. I to wszystko się nazywa opcją Super Device. I zawsze bawią mnie te nazwy, bo to brzmi trochę jak w grze Crysis, jak się ten ziomek tam przeistaczał i miał na przykład
Maximum armor.
To mógł mieć też w kieszeni super device. Trochę mnie poniosło. No dobra, jeżeli klawiaturę macie w zestawie, to tylko dodam, że zdecydowanie jeżeli kupujecie taki tablet, to jest uważam bajer, ale jakże rozszerzający możliwości tego urządzenia. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Chodzi mianowicie o to, żebyście dokupili sobie rysik. Rysik wygląda jak rysik, w sumie jak długopis trochę i ma, uwaga, cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć poziomów nacisku. No to jest dużo. W sumie dla mnie to jest taka zabawa i czysta frajda z użytkowania. A jak ktoś chciałby profesjonalnie wykorzystywać ten tablet, no to czemu nie? Już mówię, jakie mamy możliwości. Na starcie mamy przygotowany folder o nazwie Rysik, w której znajdziemy trzy aplikacje dedykowane. Pierwsza z nich przeniesie nas do App Gallery. Oprócz tego mamy również aplikację o nazwie Nebo. Jest to taki multifunkcjonalny notatnik, w którym możemy oprócz tego oczywiście, że notować i pisać jakieś swoje myśli na szybko, to jeszcze tworzyć jakieś prezentacje, jeżeli już jesteśmy turbo zaawansowani, wklejać zdjęcia, opisywać je, dodawać jakieś rysunki, zamieniać pisanie ręczne na taki tekst komputerowy. Jest jeszcze apka, która no mi zaimponowała, nie ukrywam, a zaraz Wam powiem dlaczego. Chodzi o My Script Calculator, czy mój skrypt kalkulator, mówiąc po polsku. W aplikacji chodzi o to, że jest to taki rozbudowany kalkulator, czyli notujecie sobie za pomocą palca bądź rysik pierwiastek z sześćdziesięciu czterech plus nawias dwa razy siedemnaście, zamknąć nawias, przez trzy. Sprawdźcie, czy się nie pomylił. Powinno wyjść czternaście. Więc studenci Politechnik, jeżeli macie taki budżet, to daję Wam zielone światło. Ułatwia dużo. To jest, to jest rozwój. I kolejna sprawa. Często jak na przykład montuję filmy, mam problem z tym, że trzynaście cali, czy nawet czasem dziesięć w jakimś tablecie bądź urządzeniu przenośnym z dotykowym ekranem, to bardzo mało w przypadku wyświetlania sekwencji i dodatkowo podglądu filmu. Jeżeli nie macie dodatkowego ekranu, to możecie tablet zatrudnić jako właśnie ten dodatkowy, mobilny, przenośny wyświetlacz. Czyli w tym przypadku łączymy się urządzeniem Huawei'a z urządzeniem Huawei'a, a konkretnie na przykład tablet z laptopem i możemy korzystać jako dwa odrębne ekrany podłączone do jednego urządzenia. I teraz na jednym możemy sobie wyświetlać timeline na przykład, a na drugim możemy sobie wyświetlać, nie wiem, podgląd i wszystkie efekty. Do tego jeżeli podłączymy urządzenia zewnętrzne jak myszkę czy klawiaturę, to będzie ona działać na obu tych urządzeniach. I jeszcze jedna kwestia, mówiłem tutaj o profesjonalnych zastosowaniach, możemy go wykorzystywać jako tablet graficzny. A, i sprawdzałem jeszcze, co mam zainstalowane zaraz po uruchomieniu sprzętu. To znaczy, co Arek zainstalował podczas swojego testu. Jest taka jedna gra, Leo Fortune. To jest taka kulka, którą śmigasz sobie po mapie. I mimo że ona nie jest jakaś turbo skomplikowana, To jest okropnie grywalna i przez tą grę ten test by mógł nie powstać tak szybko, jak powstał, bo długie godziny spędziłem na panu Leo. Więc tutaj też daję polecajkę, ale ostrożnie, moi drodzy, bo to kradnie czas.
Ale mimo wszystko dzięki, Arek.
No i jak wspomniałem już wcześniej, jest też kamera i z tyłu mamy tutaj trzynaście megapikseli, z przodu natomiast osiem. I zawsze się zastanawiałem, po co w tabletach kamera. Kiedyś ładowali dwa megapiksele i nic nie było na niej widać, ale teraz przy tych ośmiu, no to ja rozumiem, że przy wideokonferencjach to może być bardzo istotny parametr, bo będzie nas po prostu dobrze widać. Jeżeli chodzi o tył, no to jak mamy dobre światło i już potrzebujemy zrobić zdjęcie tabletem, to też zrobimy dobrej jakości zdjęcie. A jeszcze propos tylnej kamery, no to na przykład możecie wykonać jakąś interesującą Was fotę i na przykład w programie Nebo dorzucić do Waszych notatek i zrobić analizę. Bateria siedem tysięcy dwieście miliamperogodzin, do tego ładowarka dwadzieścia dwa i pół wata. Chyba dobrze odmieniłem. Naładuje Wasz tablet w około dwie, troszeczkę powyżej dwóch godzin do stu procent. Jeżeli chodzi o to, jak długo on wytrzymuje, to jeżeli przyciemnimy ekran do pięćdziesięciu procent, to jest w stanie wytrzymać do mniej więcej dwunastu godzin. Więc na przykład możecie sobie obejrzeć film, reżyserską wersję Władcy Pierścieni. To na jednym takim ładowaniu powinien dać radę. Pamiętajcie, że zanim kupicie tablet, odpowiedzcie sobie na pytanie, czy ja tak w zasadzie potrzebuję tablet i do czego. Wtedy będziecie przekonani o tym, czy warto takie urządzenie kupić i czy warto takie urządzenie posiadać. No i pytanie ze wstępu. Czy warto kupić tablet w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Jeżeli przeanalizowaliście wszystkie pytania, o których wspominałem wcześniej i zrobiliście rachunek sumienia i rzeczywiście widzicie lukę w swoim życiu i potrzebujecie takiego urządzenia, no to oczywiście, że warto. Pod warunkiem, że urządzenie jest multifunkcjonalne, a nie na przykład służy tylko do oglądania YouTube'a i jeszcze się zawiesza. Jeżeli spełnia określoną liczbę funkcji, jesteśmy w stanie na nim nawet pracować i zawsze mieć ze sobą ekran większy niż nasz telefon, no to oczywiście, że warto. A Wy dajcie znać w komentarzach, do czego najczęściej wykorzystujecie tablet. Czy są to te dwie sytuacje ze wstępu, czy może do czegoś jeszcze innego, ambitniejszego. Sekcja komentarzy do Waszej dyspozycji. Tam się widzimy, no i widzimy się też w kolejnym odcinku. To adios, buenos noches, czy w sumie nie wiem jeszcze. Pa.